Uśmiechnięta mowa miłości, dezinforminister, po ile te rakiety, ministrzyca o prądzie, trudny zawód policjanta oraz jak przedstawić dziadkowi swojego chłopaka. Oglądajcie do końca, do czorta. Uśmiechnięta władza sporo mówi o problemie nacjonalizmu, wszystkofobii i konieczności walki z mową nienawiści. Zapraszam na krótki materiał instruktażowy. Gdańska radna PO pokaże wam, jak wygląda mowa miłości.
Trzeba poprawnie wpisywać adres.
Nie, ja poprawnie wpisałam adres i nie pierwszy raz jadę na ten adres. Wie pan, jak się nie orientujemy, to trzeba kurwa wracać do swojego kraju. A nie kurwa być w kraju, w którym się nie zna języka i się nie wie, jak jechać. Oczywiście skarga pójdzie i będziemy rozmawiać w innym.
O, święta Tereso.
Debatę publiczną rozgrzewa oczywiście kwestia dronów. Panuje szum informacyjny i faktycznie często padamy ofiarą dezinformacji, ale spójrzcie na ten materiał.
Moim zdaniem rząd oczywiście są rzeczy, o których nie powinien mówić wprost, bo są objęte klauzulą, tajemnicą itd., itd. Ale ludzie patrzą na wydarzenia, patrzą na obrazki i się zastanawiają. To jest to, co było, co jest z tym domem w Wyrykowie. Ludzie widzą dron lekkiej konstrukcji, który spada na jakieś pole, widzą, że to jest styropian poklejony taśmą i nagle oglądają dom, zburzony dach, przedziurawiony żelbetowy strop i mówią, to jest ten dron,
Ale a wiesz, że a propos tego domu, do tej pory krąży w sieci kompletnie nieprawdziwa teoria, że ten dom został wcześniej zniszczony przez wichurę. I to jest, uwaga, to jest totalna bzdura.
Jasne, Agnieszka.
Bo tam zresztą nawet ci ludzie mówią, u nas od miesięcy nie było takiej wichury, dajcie ludzie spokój.
Dobrze, Agnieszka, tylko pytałem o ten dom wicepremiera, ministra obrony Władysława Kosiniaka-Kamysza.
I to krąży.
Co spowodowało, co spadło na ten dom? I co mi odpowiedział na konferencji prasowej? Że ten dom uszkodziła ruska propaganda.
Ale jak tu się dziwić, skoro nawet największy zwalczacz dezinformacji, pan minister Gawkowski, sam siebie zdezinformował.
Ukraina nie wciąga Polski do wojny. Wszystko i wszyscy, którzy twierdzą inaczej, na kontach, profilach, kłamią. To Rosja odpowiada za ten atak. Każda inna narracja mówiąca w innym protokole, w innej wiedzy słownej jest nieprawdziwa. Rosja sprowadziła do Polski te drony, Rosja za nie odpowiada, Federacja Rosyjska jest sprawcą ataku na Polskę. Każda inna informacja w sferze social mediowej, ale też powielanej przez różne media jest nieprawdziwa.
Dzień dobry, dzień dobry, a gościem Radia Z jest dzisiaj Krzysztof Gawkowski, wicepremier i minister cyfryzacji, Nowa Lewica. Krótka piłka na początek. Czy władze Ukrainy zachowują się wobec Polski fair, tak czy nie?
Nie.
Nie, odpowiada nasz gość. Czekamy na państwa opinię.
Powiedzmy to uczciwie. Co chce Zełenski od Polski?
Żeby zestrzeliwać rakiety rosyjskie nad terytorium Ukrainy.
Chce, żeby Polska strzelała rakietami nad Ukrainą, to znaczy chce, żeby Polska weszła do wojny, to znaczy chce, żeby Polska była w wojnie z Rosją.
Chce nas wciągnąć do wojny?
Zełenski w tych wypowiedziach chce wciągnąć Polski w wojnę z Rosją i ja się na takie wypowiedzi nie gadzam. Ja mówię to jako polityk rządowy i też polityk lewicy. Ja jestem baranem.
Twój stary.
Mój tata?
Nie, twój stary to jest nick naszego słuchacza.
A teraz pytanie, ile kosztowały rakiety, którymi strzelaliśmy do dronów? Zdania są podzielone, a kwoty troszeczkę rozbieżne.
Milion złotych za tą rakietę są nieprawdziwymi kosztami.
Dobra, to proszę podać, choćby przybliżone prawdziwe. Ile kosztuje?
To są trochę większe koszty, panie pośle.
To są trochę większe koszty. To są trochę większe koszty, natomiast
Co to znaczy to są większe koszty? Panowie, Ile kosztuje rakieta?
ta rakieta troszeczkę więcej kosztuje.
Ile kosztuje rakieta, której użyliśmy? Ja nie mówię, że to rakieta, bo rakieta rakiecie nierówna. Ta, której użyliśmy, te, których użyliśmy, ile one kosztują?
Panie redaktorze.
Blisko 8 milionów złotych.
Ile?
Taka jedna rakieta, którą użyły prawdopodobnie holenderskie samoloty.
8 milionów.
W takich jednych, tak. No, a blisko 2 miliony dolarów kosztuje jeden pocisk typu AMRAAM.
A teraz pani ministrzyca powie wam coś pozytywnego.
Ceny paliw energetycznych, gazu, węgla spadają. Od czasu jak rządziliście, ceny energii w Polsce spadły o 50% i nie będziemy musieli dopłacać do tych cen z budżetu państwa.
Dobrze, że mamy tę ministrzycę, bo inaczej by się człowiek nawet nie zorientował, że się tak tanio zrobiło. Zawód policjanta to niełatwa robota, zwłaszcza jak trzeba wystawić mandat, ale trafi się na nieodpowiednią kobietę.
Do you need an ambulance? Do you need to go to the... Okay. Okay.
Nie ma lekko. A na koniec jeszcze szybki instruktaż, jak przedstawić dziadkowi swojego chłopaka.
Hey, babe.
Hi, Grandpa.
How you doing?
I'm good.
What's your friend?
This is my boyfriend.
Your boyfriend? Take your ass in the house and do your homework. Ain't no boyfriend around. You get up and go home. Come around here no more.
Życzę względnie bezbolesnej dekompresji po weekendzie. Wszystkiego dobrego. Niech was wódz złogosławi.